Ten zawód malarza zwykle jest w pracowni, w jakiejś ciszy, bez ludzi, bez tłumów. Jedynie czas od czasu są wernisaże, na które ludzie przychodzą. I dlatego takie momenty są troszeczkę krępujące, ale z drugiej strony człowiek jest taki jakby podbudowany. To takie chwile, które dają więcej sił, identycznie jak spotkania z jakimiś wybitnymi ludźmi i rozmowy z nimi. Identycznie tu takie spotkanie jakby jednak buduje. Żeby osiągnąć sukces, to nie powinien myśleć o sukcesie, ale powinien myśleć o swojej twórczości i żeby ona jak najbardziej była lustrem jego własnego życia i z tą swoim światem wchodził w polemikę ze współczesnymi ludźmi, którzy tworzą. A sukces zależy od wielu bardzo różnych, często i przypadkowych sytuacji, że ktoś gdzieś zobaczy, ktoś podpowie, ktoś wystawi, ktoś nada temu znaczenie. Także nie ma jakby takiego przepisu, jeżeli chodzi o tą stronę uznania, bo jak wiemy, jest wielu twórców wspaniałych, którzy po prostu małe mają jakby uznanie, chociażby jak za życia Nak Samborski jakby nigdy nie miał swojej wystawy nawet indywidualnej, a jednak jest uznany i szanowany, prawda? Także nie ma tu przepisu. Jedyny przepis, jaki jest, to jakby przekazać siebie w twórczości, a obojętne jakim medium ona będzie robiona.